何より hokageになった。俺の父ちゃんをバカにすんじゃね
手応えあり。やはりそうだったか。忍術はダメでも戦術攻撃はいけるようだな。
え。この野郎！
Cześć drodzy widzowie, witajcie w kolejnym odcinku Narutarda. Na samym początku proszę o wybaczenie o prawie dwutygodniowy poślizg. Jak wiecie, życie to nie tylko YouTube. Tutaj są też także inne zajęcia, dbanie o inne osoby. Yy, przy okazji był też wyjazd do Gracjana, którego tutaj serdecznie pozdrawiam. Zresztą efekty widzieliście na naszym fanpage'u, a pewnie zobaczycie jeszcze w filmie Ukryty w cieniu i tak dalej. W świecie Naruto troszeczkę się pojawiło i w newsach, i troszeczkę w anime, i w mandze się działo. Tym razem będzie bez topki, od razu na wstępie zaznaczam. Topka będzie w następnym odcinku, a będzie to top pięć walk Naruto. Nie, top pięć walk ogólnie w całej tej mandze i anime i tak dalej. No to co? No to przechodzimy od razu do działania. Wybaczcie jeszcze raz za tą obsuwę. Niestety, no, były także inne zajęcia niż tylko YouTube i filmy, także przechodzimy od razu do newsu. W newsach gorące informacje, ponieważ pojawiły się takie jakby skany z plakatów z filmu The Last Naruto Shippuuden. Pojawiły się tam skany Sasquatcha. Sasuke posiada tutaj, uwaga, to jest jeden wielki spoiler, posiada tutaj Rinnegana. Ma tutaj jakąś taką dziwną chustę i ogólnie wygląda troszkę starzej. Wygląda jak jakiś pirat, kurde, albo jakiś cygan. A Kakashi? Kakashi widać jest no dość zmęczony, jeszcze starszy i praktycznie nic się nie zmienił, tak moim zdaniem. W Polsce była premiera sześćdziesiątego piątego tomiku mangi z Naruto osiemnastego września dwa tysiące czternastego roku. A w Japonii zbliża się premiera siedemdziesiątego pierwszego tomu Naruto. Odbędzie się ona czwartego listopada. Niedawno jeszcze był wyciek. Wyciekło nagranie całej piosenki, która będzie podłożona w szesnastym openingu Naruto. Nagranie jest słabej jakości, bo to wygląda, jakby ktoś trzymał mikrofon nad radiem. W każdym razie gdzieś tam znajdziecie i możecie to przesłuchać. Z newsów skaczemy oczywiście do anime, do trzysta siedemdziesiątego ósmego odcinka. Dwa odcinki zaległości. No to jedziemy z koksem. Tutaj jest prawdziwy pokaz siły dziesięcioogoniastego, w sensie Jinchuriki, Obito. Jest niesamowicie szybki. Tutaj Edo Kage w ogóle nie mają nic do gadania. Pierwszy i drugi stoją jak wryci, nie wiedzą, jak się zachować. Ten ich po prostu przeszywa, rozwala. Sandaime w ogóle przestaje istnieć. Cyk, pff, nie ma gościa. Czwartemu odpada ramię. Jest to ogromny pokaz siły Obito. Wciągnięcie dziesięciogoniastego, rozwalenie bariery. Pozbycie się ninja zmarłych na poziomie Hokage to już jest coś. To jest po prostu niesamowita szybkość, siła. Wszystko w jednym, jeden wielki miszmasz. Ale Obito ma problemy, ponieważ walczy w środku, jego świadomość walczy z dziesięciogoniastym, który próbuje przejąć nad nim kontrolę i dlatego ma pewne słabości. Zresztą świetna scena jest pokazana z tym zdjęciem i porównanie Obito, jak jest rozszarpywany przez pewne macki, a on Walczy z tym, próbuje to złączyć na nowo, połączyć te wszystkie elementy wnętrza tej układanki swojej, która ta walka w ogóle, o, można tutaj gadać, metafory różne prawie, w każdym razie mi się bardzo ta scena podobała. Chociaż kreska nie była dość ciekawa, nie była ładna, estetyczna, ani nie zachwycała, ale podobał mi się właśnie ten motyw z tym zdjęciem, z tym, z tym rozdarciem wewnętrznym Obito. I w końcu staje się mędrcem sześciu ścieżek, opanował to, jest już w pełni świadomy, w pełni silny i staje naprzeciwko całego świata ninja. To było w odcinku trzysta siedemdziesiąt osiem. Teraz przechodzimy do odcinka trzysta siedemdziesiąt dziewięć, w którym drugi Hokage przynosi tą kulę z poprzedniego odcinka do Obito. Ten przyjmuje ten atak na siebie. Właściwie jest odporny na wszelakie ataki, na wszelkie techniki. Madara i Hashirama przypominają sobie stare, dobre czasy, znowu stają do walki między sobą i właśnie tutaj taka retrospekcja, powrót w tamte zamierzchłe czasy, kiedy walczyli jeszcze ze sobą, toczyli bój na śmierć i życie. Natomiast co słychać u naszego sojuszu? Ano to, że tracą już nadzieję, mają wątpliwości co do tego, czy oni są w ogóle przydatni, ale wtedy objawia się geniusz Shikamaru i za pomocą Ino postanawia się skontaktować, przekazać taką mowę z patosem, z nadzieją, żeby nie podupadali na duchu, podtrzymuje ich cały ten sojusz, cały ten ninja, aby jeszcze nie rezygnowali z tego, aby oszczędzali siły, że będzie, przyjdzie taki moment, w którym jeszcze pokażą, na co ich stać. No i wtedy Temari: tak, ty się nadajesz na Hokage Shikamaru, bo jesteś geniuszem i umiesz przemówić do ludzi. Tymczasem Naruto i Sasuke łączą po raz kolejny siły, wyskakują przed szereg. Tutaj łączą Enton, Kagutsuchi, czy tam Amaterasu, Pieron wie co to było, w każdym razie Rasen Shuriken. Czwarty i drugi Hokage współpracują z technikami przeniesienia, tak się fajnie przenieśli. Tutaj niby atakuje tego czwartego Hokage, ten się teleportuje i w końcu Obito dostaje, ale niestety atak nie za bardzo poskutkował, ponieważ no jak wiadomo, mędrzec sześciu ścieżek, ta, ta forma jest odporna na wszelakie techniki. Potem jeszcze Gamakichi atakuje tak jakby taką, takim wodnym pistoletem, wodnym strumieniem, przy czym Obito się zasłania tym. To wygląda tak, jakby ukazał swoją słabość. Naruto się pokapował, o co chodzi. Drugi Hokage też. Wcześniej jest jeszcze najazd Obito, że obarcza winą czwartego Hokage Minato za śmierć Rin. Nie było go wtedy, kiedy był potrzebny i tak dalej. To takie sranie w banie smutne, przy smutnej muzyce, jak to zawsze bywa. I wtedy Naruto i drugi Hokage przenoszą się nad Obito, atak Rasenganem. W ogóle chyba pierwszy raz Naruto tworzy Rasengana bez użyciu klona. Senpo Rasengan. Kaput Obito! To jest twoja słabość. Techniki mędrca, nie masz odporności na nie. Tymczasem przeskakujemy od razu z anime do mangi. W mandze sześćset dziewięćdziesiątym trzecim chapterze Naruciaka kolejne kontynuacje rozmowy Naruto i Sasuke. Plan Sasuke wygląda tak, że bestie są potrzebne do nieskończonego Tsukuyomi, Mugen Tsukuyomi.
Nieskończonej iluzji ogólnie. A jak wiemy, czakra wszystkich bestii znajduje się w Naruto, więc Naruto jest potencjalnym celem, wrogiem na ścieżce do rewolucji Sasuke, więc Sasuke sam utwierdza się w przekonaniu, że musi się go pozbyć po prostu. Potem jeszcze jest wtrącone troszkę o miłości i żale Sakury do Sasuke, że jeśli gdzieś tam jeszcze istnieje w nim to dobro, to aby nienawidził, aby po prostu ją pokochał, bo ona ciągle za nim ganiała, a Sasuke jak to zwykle jesteś irytująca. Po czym nagle ją przebija. Mówię, kurwa, co jest grane, zabił ją? Nie, to tylko iluzja, spokojnie. Sakura będzie żyła, tylko że padła. Kakashi już jest wyczerpany z sił, coś tam jeszcze powiedział w kierunku Sasuke, że on jest ich mistrzem, no i tak dalej, i tak dalej. Naruto przecież złożył przysięgę Sakurze, że sprowadzi Sasuke z powrotem, ale to nic nie daje, to jest zwykłe pierdu pierdu. Idą nad Dolinę Końca po to, aby się tam zmierzyć, aby powrócić w tamte stare czasy do pierwszej serii, gdzie był ten finałowy pojedynek, który był jednym z najlepszych, jak nie najlepszym pojedynkiem w pierwszej serii Naruto. Jeszcze troszeczkę biadolenia filozoficznego od mędrca sześciu ścieżek o miłości, o wyborach, o błędach i tak dalej. Kogo to obchodzi? Nas obchodzi tylko walka Naruto i Sasuke, która jest już nieunikniona i która się odbędzie, ale wcześniej jeszcze Sasuke zamierza wyjaśnić Naruto, na czym polega jego rewolucja, na czym polega definicja według niego, definicja Hokage, bycia Hokage, ten tytuł, zostania nim, więc szykuje się gruba akcja. I właśnie czym jest ta rewolucja? Ten chapter był po prostu ciszą przed burzą, która nadchodzi, przed tym sztormem, monsunem, który jest nieunikniony, nie do zatrzymania. Drodzy widzowie, skaczemy od razu do kolejnego działu, jakim jest socjalka, więc czytamy. Myślałem, że Sasuke przejrzy na oczy, zrozumie, co chciał przekazać mojego brat, za co oddał życie i poświęcił rodzinę. Szkoda, że znowu przeciwstawia się wszystkim i fajnie by było, gdyby powtórzyła się sytuacja ze szczytu pięciu Kage. No, na, mam nadzieję, że walka Sasuke z Naruto zostanie wykonana na wysokim poziomie. Nie tylko kreska i efekty, ale i przebieg walki i zaspokoi wszystkie pragnienia. Nawet po zakończeniu Naruto chciałbym zobaczyć w anime takie walki jak trzeci Raikage versus Hachibi, czy walki z udziałem siedmiu mistrzów miecza. O dobrą kreskę i przebieg walki i same efekty możemy się tylko pomodlić, bo nie mamy na to wpływu. A co do walk po zakończeniu, to raczej moim zdaniem nie będzie ich, no bo po co komu tworzyć jakieś takie pierdółki? Chcesz taką walkę, to odpal sobie po prostu najnowszą część Naruto Revolution. Kiełbasa! Może Madara użył na Sasuke Izanami, ponieważ w końcu było widać, że oślep. Pamiętasz zresztą, że niektóre techniki Sharingana mogą działać nawet po śmierci, więc może już rzucił Izanami na Saśka podczas walki, a i aktywował przed śmiercią, kiedy Hashirama zaczął gadać o ofiarowaniu swoich marzeń i... Niezła teoria, ale dość przesadzona i wyszukana. Po prostu żadne Izanami, żadne techniki iluzji. Sasuke ma swoją ideologię, twardo się jej trzyma, twardo stąpa po ziemi, zamierza ją zrealizować, jest bardzo ambitny i koniec w temacie. Siema, mam pytanko, gdzie mogę obejrzeć odcinki Naruto Shippuuden w dobrej jakości? Żeby nie było, nie robię nikomu reklamy, ale skoro pytasz grzecznie o stronę, ja grzecznie odpowiadam. Oto trzy linki do stron, z których korzystałem albo korzystam, zależy. Po prostu tu je wyświetlę. Number one, number two, number three.
Do skorzystania. Zresztą polecam w sumie, bo i tak są dobre te serwisy. Topki dzisiaj nie ma, wybaczcie, nie chcę przedłużać tego odcinka, zrobię może w dziesiątce taka specjalna topka, top pięć walk, zresztą dziesiąty odcinek, jak ten czas zapierdala, może już by był teraz, ale ta obsuwa. Dobra, nieważne. Przejdźmy do statystyk z odcinka. Tutaj jest dużo nawet wyświetleń, jeśli chodzi o ten odcinek Narutarda. Jestem zadowolony z tego. I cieszę się, że widzowie się pytają o tą serię, kiedy, kiedy Narutard, kiedy to się pojawi, że nie tylko te sąsiedzi, pieronka i te inne Pingu, czy tam inne pierdoły. Oto, oto statystyki z dumą przedstawiane. Dobra już, to by było na tyle, drodzy widzowie. Wybaczcie jeszcze raz, będę się starał unikać takich opóźnień, obsług i tak dalej. Po prostu do zobaczenia w kolejnym odcinku, już w dziesiątym. Może na tą dziesiątkę coś przygotuję specjalnego, chociaż nie chcę obiecywać, nie chcę być gołosłowny. Albo złożę przysięgę bez pokrycia, tak, tak jak Naruto i sprowadzę Sasuke z powrotem do mojej wioski. <laughs> Haha, to cześć. Pff.